To jest, tak szczerze, Marku, na skraju śmieszności.
Jak na niego patrzę, to czuję cringe.
A to jest Disco Polo.
Ale jak disco polo, zobacz, jak ty wyglądasz, człowieku.
No on mi kupił te ciuchy.
Jakieś ciuchy, białe dresy jakieś.
Ale to on mi kupił.
Nie no.
Marzeniom nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedyś wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj pożegnamy Kruszwila, a powitamy Disco Marka.
Marek, to chyba nie w tych łachach, co?
No nie w tych ubraniach trzeba totalnie zmienić mnie. Będę musiał zacząć inaczej się ubierać, będę musiał zmienić swoją twarz, swoje włosy, swój styl mówienia, swój styl bycia. Będę musiał zostać zupełnie inną osobą, żeby moja płyta była płytą idealną.
A w ogóle kiedy pierwszy numer?
Pierwszy kawałek pojawi się na YouTubie już 25 października.
25 października, czyli dzień przed walką twoją.
Tak, mogę umówić się z widzami, że pokażę im refren, ale pod warunkiem, że nie pokażę nikomu więcej, tak?
Co?
No żeby to dalej nie wyciekło. Mogę im pokazać refren, tylko żeby nie wrzucali dalej, tak?
Chyba pół refrenu, Marek.
No, też tak myślę, bo zawsze znajdzie się jakiś tam, który gdzieś to tam wrzuci i później będzie problem.
Bo... Też to chcesz im pokazać?
Mogę pokazać. A tekst jest ogólnie fajny, z przekazem, bardzo głęboki.
Jakim przekazem? Ja byłem narąbany jak świnia, jak to pisałem.
Dobra, już tutaj pokazuję.
Ej, nagrałeś to z Kubańczykiem? Zrealizował cię dobrze?
No jeszcze nie zmiksował do końca, ale no. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do Disco Marka.
Ci! Nie możesz dalej mówić, jak jest.
Kozak, co?
No dobrze to nagrał. Znaczy, inaczej, dobrze cię zrealizował, bo tekst i melodia jest moja.
Melodia?
A kto ci układał melodię?
No nie wiem, ja już zapomniałem się, na tym nie znam, człowieku. Serio, nie mam żadnego pojęcia o muzyce. On mi powiedział, zrób tak, no to ja mówię, no spoko, mogę tak zaśpiewać, nie ma problemu. No i coś z tego skonstruował. Mi jest nawet ciężko ocenić, czy to jest dobre, bo ja się nie znam na muzyce. To co, musimy odwiedzić przede wszystkim sklep, musimy później jeszcze wybrać miejsce, w którym zrobimy okładkę na płytę.
Nie, co, chcesz już zrobić zdjęcie na okładkę na płytę?
Okładkę na płytę, trzeba te płyty wytłoczyć, zrobić opakowania, książeczki.
Ale to już chcesz płytę wydawać?
Już chcę płytę wydawać. Jestem umówiony już.
No ale Marek, ja jeszcze ci napisałem, nie napisałem tyle tekstów.
I na jutro jestem umówiony na teledysk.
No to kurde, no to Marek, to musisz mi 10 kartonów whisky zamówić, jeżeli ja mam ci napisać płytę.
To może by też dzisiaj kupić.
No dobra, no to dawaj, lecimy.
Do tego.
Po rzeczy najpierw, tak?
Zapraszam Państwa do oglądania. No właśnie, bo jutro teledysk, to muszę mieć rzeczy. Ty, ale te płyty sam mam produkować, czy lepiej u kogoś wydać? U kogo ty wydawałeś?
No kurde, no sam nie wydasz, wiesz, że to jest płyt zejdzie? Nie będziesz w stanie wysyłki zrobić. To dzwoń do Remo.
A ja mam do niego numer?
To pewnie, że masz.
A mam, Remo. Ale dzwoń do niego. Ale mi wyda, tak? Tobie też robił?
No mi wydał, a tobie nie wiem, czy wyda, bo to jest disco polo.
Wyda, wyda, spokojnie.
Tak, słucham.
Siema Remo, Kruszwil z tej strony.
O, dzień dobry, Mareczku.
Siema, słuchaj, potrzebuję, żebyś mi wydał płytę. Będzie się nazywała Disco Marek, to jest płyta Disco Polo. Będzie tam kilkanaście utworów. Wydasz mi to?
Kurwa, Mareczku.
Co?
Ja cię, no powiem tobie tak, no troszkę mnie zaskoczyłeś, no kurwa disco polo, ja zawsze stroniłem od tego gatunku muzycznego.
Dobra, ale wydasz mi tą płytę?
Nie chcę tu się... Kurwa, no Marek, tak żebym ją wydał i się pod tym podpisał, że My Music coś takiego robi, no to kurwa ciężko. Nie, to ci powiem szczerze, że trochę ciężko.
Ale czemu?
No bo pieniążki to nie wszystko, Marek, no jak to mogę zrobić? Disco polo, proszę ciebie. No wiesz, no ja się...
Dwa razy więcej niż kamerzysty się sprzeda. To da radę?
Kurwa, jak dwa razy więcej jak kamerzysty. Tyle uważasz się sprzeda?
No. No ja myślę, że 100 tysięcy co najmniej.
To by musiało się sprzedać. To by się musiało sprzedać. No to ze 100 tysięcy chciałem powiedzieć, bo kamerzysta gdzieś tak w sumie myślę, że z 50 tysięcy.
Dobra, to słuchaj, ja dzisiaj ci dostarczam okładkę, tak?
No.
Tytuły utworów, ty to weź zrób 100 tysięcy sztuk i sprzedajemy.
Tak. To ja ci wszystko mogę. Ja ci pomogę tak, żeby to było twoje, Mareczku.
Dobra, dobra.
O, i tak to wygląda. A co tam w ogóle jeszcze u was słychać?
A nic, dobra, to słuchaj, ja ci wyślę tą okładkę i weź mi zrób płytę, okej?
Dobra, dobra, wysyłaj na razie, cześć.
Dobra, siema. Zajebiście. Czyli płyta jest już ogarnięta, tak? Ogólnie to muszę trzasnąć sobie włosy.
To znaczy?
Na jakiś taki, wiesz, perfidny kolor.
Nie.
Na czerwony.
Na jaki? Na czerwony?
A czerwony albo niebieski. Chociaż nie, niebieski nie będzie wyglądał tak dobrze, bo jest taki, no dziwny. Czerwony byłby spoko, taki wiesz, perfidny, ostry czerwony.
Ale dasz radę zrobić na takich włosach czerwony, taki mocny?
Tak, to wiadomo, trochę zajmie, ale wiesz.
A nie lepiej zrobić czerwony z pasemkami?
Ale co, góra na blond? A to tego nie zrobisz.
Tylko nie wiem, ile to im zajmie. Zrobisz.
Nie no, bo to laski sobie robią, to one sobie zabezpieczają, nie? Ale tutaj są za krótkie włosy. No nie wiem, spytamy się, co da się zrobić, żeby da się zrobić, nie wiem. No także do fryzjera leci. Co uważasz o tym sklepiku?
No, wygląda na prestiżowy.
Bytom, to jest takie miasto. Pyton, Byton.
Byton?
Pyton, Bytom.
Bytom.
Taka piosenka Pyton, Bytom będzie. Potrzebne są ubrania do robienia disco polo.
Jak disco polo? A pan nas nagrywa, czy co pan robi?
Muzyka.
Nie, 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 jego nagrywam.
Znaczy my się nie znamy.
On chce zostać gwiazdą disco polo.
My nie mamy takich.
Znaczy...
A jakieś kolorowe rzeczy mają
Rozumiem, to my nie mamy takich.
Do robienia disco polo.
państwo?
Nie, no kolorowe to było coś takiego.
Widzisz, Marek, nie zostaniesz gwiazdą disco polo.
Okej.
Dobra, dziękujemy bardzo, ale widzisz, Marek, no trudno będzie ci znaleźć w takim sklepie cokolwiek, co będzie pasować.
Tutaj może?
Nie no, tutaj raczej damskie są, ale możesz się zapytać.
Dzień dobry. Ubrania do robienia disco polo. Okej, to robimy kolejne. Może ten?
Który?
No ten.
No Marek!
Dzień dobry.
No ale to jest bielizna. Bielizna, w bieliźnie chcesz się pytać?
No rzeczywiście, może to nie ma sensu. Tutaj? Dzień dobry.
No tutaj bardziej eleganckie rzeczy.
Coś do robienia disco polo? Ubrania do robienia disco polo potrzebuję, żeby dobrze prezentować się na wsiach. Dziękuję.
Nogi mnie bolą. Słyszysz?
Co?
Weźmy jak cywilizowani ludzie, przejdźmy po tych sklepach i wybierzemy ci outfit.
A co robię?
Ja ci wybiorę outfit.
A co robię?
Nie chodź jak cywilizowany człowiek.
Tak.
Możemy zrobić szybko zdjęcie?
Wiecie, gdzie kupić ubrania do disco polo? Czy ubrania do robienia disco polo?
Nie, nie wiem, ale możemy zrobić zdjęcie z tobą?
No możesz, no nie ma problemu. Tak będą robić ze mną zdjęcia na wsi.
Bogaty, nie?
To disco polo?
Bogaty, bogaty. Bardzo bogaty.
Daj coś.
Mam coś dać?
No.
Ale chytry.
Chytry?
A słuchaj, wiesz gdzie ubrania do disco polo znajdę?
Zakład pogrzebowy.
Co potrzebujesz ubrania?
Nie, do disco polo.
Siemano! Do disco polo?
Tak.
Słuchaj, tu jest na Słonecznym dobry lumpeks, tam może znaleźć.
Prawie idzie.
No i naprawdę, szczerze ci mówię.
Bo ty chytry, nie?
Dobry lumpeks, ty tam same filmowe rzeczy.
Tak.
Armarnis.
Wszystko jest, powiedz mu, żeby on wiedział.
Armani?
Nie Armani, Armarnis.
Nie.
<laughs>
Armarnis?
A, leć tam, mówię ci.
Okej. Chodź, dawaj.
Tam kup.
Znasz ten sklep?
Dzięki.
Znasz adres?
No wiem, gdzie ten lumpeks. Na wagę?
To jeszcze lepiej.
Ty gdzie to jest? Na wagę. Ciuchbuda.
Okej, dzięki mordo. Powodzenia. No to co? Zaprowadź mnie do tego Armarni.
Armarni?
Armarni.
Ale to jest ciubuda, Marek. Wiesz, co to jest ciubuda?
Nie i nie chcę wiedzieć. Znaczy domyślam się, ale wolę o tym nie myśleć. Zobaczymy po prostu, jak tam będzie wyglądało. Także udajmy się do tak zwanego Armarni.
Takim autem chcesz jechać do ciuchbudy, tak?
A właśnie! Auto! Do disco polo jest potrzebne inne auto.
To znaczy?
Golf dwójka!
Marek, ty chcesz robić wieść?
Tak Sławomir mówił. Kameruje się.
Do disco polo...
Kupimy Golfa dwójkę dzisiaj?
No Marek, to może później to kupimy, co?
No dobra, później. I tam tytuł filmu: kupiłem auto specjalnie do disco polo. I gwiazdka Golf 2. Dobra, jedziemy? Czy co robimy?
No dobra, jedziemy, tylko wiesz, gdzie ty jedziesz w ogóle?
Do armarni.
To jest Ciuchbuda, Marek.
Wiem.
A wiesz, co to jest Ciuchbuda?
Nie wiem.
Wiesz, byliśmy.
Nie byliśmy.
Byliśmy kiedyś.
Nie byliśmy. Idziesz czy co? No chodź.
Znasz angielski?
Okej. Jeszcze nie znam.
Second hand.
Second hand, druga ręka, tak?
No.
Chodź.
To...
Ile tych ludzi tutaj. No dobra, to co? Mamy dział męski w takim razie i trzeba coś wybrać.
Marek, wątpię, czy tu coś znajdziesz. I nie czujesz?
To czemu ci ludzie szukają?
No nie wiem, bo może ich nie stać, żeby iść do normalnego sklepu.
A co, to nie jest normalny sklep? Czekaj, zobacz, jakie tutaj są fajne kolorki.
No bo, no wątpię.
Myślę, że za chwilę uda mi się coś wybrać. Tylko po prostu szukam marek, bo tutaj są chyba takie marki, których nikt nie zna, ale to nie są używane rzeczy, przecież widzę.
Ale to są, Marek, używane rzeczy. To są używane rzeczy.
W dobrym stanie są, tak? Widzę, że to nie są używane, tylko po prostu jest tutaj różnorodność. Nie ma takiego czegoś, że wszystkie rzeczy są takie same. To jest tak jak w Gucci, że masz po prostu po jednej rzeczy rozwieszonej. Jak chcesz po prostu jakiś konkretny inny rozmiar kupić, no to musisz iść do obsługi, znaczy obsługa sama do ciebie przyjdzie. No i wtedy sobie mówisz im, jaki potrzebujesz rozmiar. Dobra, dasz mi na spokojnie wybrać, nie będziesz mnie nagrywał?
No dobrze, jak chcesz.
Bo ja wolę w ciszy sobie wybrać, tak?
Marek, godzinę już szukasz.
Wiesz co? Tutaj to są same szmaty.
No a czego się spodziewałeś?
Nic nie warte ciuchy. No rżnęli mnie.
Co cię orżnęli?
No tamci, co mówili, że to są dobre ciuchy, to mnie oszukali.
Ale ja ci mówiłem od razu.
No zobacz, wszystko to są używane szmaty. Wziąłeś mnie do lumpeksu.
Człowieku, sam tu przyszedłeś.
Nie, to oni mi poleci ten sklep. A tutaj są same szmaty.
Ale to ci mówiłem od razu.
Moim zdaniem to jest żenada trochę.
A czego ty się spodziewałeś, człowieku?
No spodziewałem się, że tutaj dostanę normalne ubrania, ale jak widać tutaj nie ma żadnych normalnych ubrań. Byłem tu zresztą raz. Przypomniałem sobie właśnie teraz, że ja byłem już w tym sklepie.
Marek, tu, ale tu nie... Marek, tu bogaci ludzie nie przychodzą, no...
A kto tutaj przychodzi?
No kurczę, no może i bogaci nawet od czasu do czasu przychodzą, ale to na samą dostawę, żeby może coś trafić, o, no nie wiem, oryginalnego, w dobrej cenie.
Ale tam nic nie było oryginalnego.
No bo przyszedłeś na 5 zł za kilogram, do czego się spodziewałeś?
Nie było nawet żadnego Armani, czaisz?
Ale 5 zł za kilogram! Człowieku, czego się spodziewałeś?
Na wagę to jest?
Tak!
Gdzie mam teraz jechać? Do jakiego sklepu?
Nie wiem, chodź pojedźmy do tej samej galerii, co byliśmy, co wyszliśmy i sam powiedziałem, że ci pomogę. I co?
Ja się czuję trochę zażenowany tą sytuacją.
Mogę ci pomóc po prostu wybrać te rzeczy. Tam, gdzie powiedzieli, że nie ma rzeczy dla disco polowca, ja gwarantuję ci, że ci znajdę rzeczy dla disco polowca.
Powodzenia.
Jezu, mówiłem ci, że ci wybiorę wszystkie rzeczy.
Ile to kosztowało?
No tak dobijamy do 10 tysięcy.
I po co mi to jest potrzebne? Myślisz, że to mi się przyda do disco polo?
Myślę, że wszystko ci się przyda do disco polo, w sensie...
Co?
No buty są różnych kolorów, tak?
No to bierz je. Dawaj.
No dobra, no zaraz wezmę, no spokojnie, no nie rzucaj tym. Już wziąłem ci z Tomiego rzeczy, kurtki.
A jak mam to przesuwać?
Marek, co to?
A to też? To.
A co to jest?
Ale to do mnie nie pasuje zupełnie.
Ale ja tego ci nie brałem.
To skąd to się wzięło?
Pokaż. No Nike Air, no co ty kurde Marek?
To co z tym?
No wypierdol to. Nie, nie tak. Jezu Chryste.
A to resztę bierzemy, tak?
Tak, resztę bierzemy.
No dobra. A to co tutaj kupiłeś?
Marek, przestań. Przestań.
Kelvin?
Ale potem będziesz to nosić, po to to rzucasz na ziemię. To ziemia jest brudna.
A, to Kelvin. Myślałem, że to szmata jakaś.
A tu masz Tomiego. Wszystko kosztowało ponad, nie wiem, drogo. Ta bluza, znaczy ta kurtka kosztowała ponad 1500 zł.
No to co, dobijasz do dyszki?
Już jest prawie 10 tysięcy. Uspokój się, pakuj to. I lecimy, tak?
Idziemy stąd, tak?
Marek, bo ci kręgosłup walnie. Daj mi te rzeczy.
Nie dam ci. Nie dam ci.
Co, wolisz sam to nieść?
Tak, bo mi zniszczy.
Ale co ci zniszczy?
Nie po to wydałeś 12 tysięcy złotych, żeby to zniszczyć.
No.
Zabrudzisz i co będzie? Jak ja nagram piosenkę?
Ale wiesz, że tu nawet nie masz całego outfitu.
Jak nie mam całego?
No nie mam całego, musimy jeszcze do paru sklepów pojechać.
Co za menel gitarę zostawił?
No Kubańczyk.
Trzeba wyrzucić ją, bo mi się...
No co ty, nie zostaw mu tą gitarę, no daj spokój.
Walić tą gitarę, ciuchy mi się nie zmieszczą.
Serio? Co?
Jeszcze tam hajs ma.
No wtedy, pamiętasz?
I co teraz? To wszystko, tak?
No ja bym jeszcze pojechał po rzeczy, no ale tego już nie będziemy nagrywać. No i wiesz, fryzjer.
Ale to fryzjer zamknięty chyba już dzisiaj będzie.
No to jutro.
To jutro sam sobie skoczę, bo akurat najbardziej mi zależy na tych włosach, żeby mieć czerwone.
I co, jutro dokończamy film, tak?
Znaczy ja sam skończę po prostu. Bo rzeczy chyba mam, tak? Tylko samochodu brakuje. Gadałem z gościem i za 3 dni będzie ten samochód.
No dobra, jak uważasz.
To może po prostu ten samochód na Instagramie pokażemy. Chcesz dodać zdjęcie?
To co, bierzesz tą gitarę czy nie?
No biorę. Nie, no nie biorę. Chcesz rzucić sobie zdjęcie z tym samochodem, który będzie?
A jak ja wyjadę? Przecież ja przejadę tą gitarę.
Już!
No dobra, okej, tylko co z Kubańczykiem? No przecież to jest gitara Kubańczyka.
Napiszę mu SMS-a, żeby przyjechał tutaj po nią. Zrobię mu zdjęcie.
No a przecież już tej gitary nie będzie, jak wrócimy.
Czemu? A wyślę mu fotę po prostu. Okej, drodzy państwo, także ja jako disco polowiec prezentuję się w następujący sposób. Mam na sobie szmatę za 2000, jakaś przeciwdeszczówka, jeszcze jest za duża. Kolejny, pod spodem mam za duży t-shirt, spodnie, nie wiem, jakieś obcisłe strasznie, no i skarpetki. To wszystko mi kupił. Może ja wam postawię tutaj kamerę i pokażę wszystko dokładnie. Właśnie w taki sposób wyglądam. Nie dość, że jeszcze Calvin Klein jeans, to jeszcze kosztowało to 2000. Ale to akurat jest jedyny plus, że kosztowało 2000. Bo jak najbardziej wysoka cena daje jakość. Ale to tej jakości niestety nie oddaje, bo to jest szmata, cienka szmata, w której nawet nie będzie mi ciepło. No i pod spodem zobaczcie, co mam. T-shirt. T-shirt, niby to jest SK, a jest na mnie o 3 rozmiary za duże. Takie coś to nawet na Kubańczyka by się... Takie coś to nawet na Kubańczyka byłoby za duże. On jest potężny. Dobra.
Ale nieważne. Puszczę wam jeszcze raz moje disco polo i muszę dzisiaj polecieć jeszcze w jedno miejsce, czyli przefarbować sobie włosy na czerwono. Także wszyscy tańczą! Głośniej! Yeah, lecimy! Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i za moją kotką zostań, moją słodką zostań, mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię, zostań, moją kotką zostań, moją słodką zostań, mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię, chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Zajebiste jest to disco polo, ale no... Ciuchy ewidentnie trzeba będzie zmienić. Znaczy, jest okej, bo są drogie. Ja nie mówię, że tutaj popełnił błąd tym, że wydał ponad 10 tysięcy złotych. Jak najbardziej zgadzam się z tym, żeby wydawać dużo pieniędzy na ubrania, ale na ubrania, które są tego warte. Rozumiem, jakby to było napisane Gucci, to dałbym za to nawet i 10 tysięcy, ale jest napisane Calvin Jeans. Nieważne. Idę się pofarbować. A kamerzysty w ogóle ze mną nie ma, poszedł sobie, nie wiem gdzie jest. Wszyscy się na mnie patrzą, mówią, że dziwnie wyglądam. Czemu się pani patrzy na mnie?
Ja tylko spojrzałam, żeby nie.
Ale co, coś źle wyglądam?
Nie.
Nie podoba się pani moje ubranie, czy co?
Ja dopiero teraz zwróciłam uwagę na
No nie, mi się wydaje, że pani się patrzyła na mnie.
Nie, ja się patrzyłam na ten sklep, który wyszły.
No także, no po prostu wszyscy się na mnie dziwnie patrzą, no bo jestem po prostu ubrany w takie jaskrawe kolory. Nie wiem o co chodzi. Ludzie, którzy nie oglądają YouTube'a, zresztą widzieliście, starsza pani gapiła się na mnie. Teraz to naprawdę wszystkie spojrzenia są na mnie. Masakra. I nie wiem, jak ja zamierzam tak żyć, jak wszyscy będą się na mnie patrzeć. O, kolejna pani, kolejna pani. Czemu się pani patrzy? Wszyscy się patrzą, masakra. Okej, tak więc telefonicznie umówiłem się tutaj. Nie wiem ogólnie w jakim miejscu jestem, nie wygląda to za ciekawie, ale no cóż, spróbujmy. Śmierdzi. Dzień dobry. Da radę pofarbować? Spoko. Dzięki za odpowiedź. Tutaj totalna olewka, ale jeszcze... A ja się z nimi umawiałem, mówiłem, że przyjdę, ale to jeszcze mnie olali. Dobra, ale jest drugi, kolejny. Fryzjer damsko-męski solarium. Może tu się uda. Dzień dobry. Ja się umawiałem telefonicznie. Z kim się umawiałem?
A to obojętnie, usiądzie pan.
A da radę pofarbować?
А як ти хотів?
Na czerwono.
А який колор червоний? Можеш показати в інтернеті?
Czerwony?
Ну, який так? На телефоні покажи нам, а ми тобі повім, є такий в нас.
No to po prostu czerwony.
Ружний.
O, takie coś. Taki jaskrawy.
Ні, такого яскравого нема. Те ми попросили це.
Dobra, dzięki. No, także kolejny fryzjer niestety nie jest w stanie mnie pofarbować, bo nie mają po prostu takiej farby. Nie wiem, ile fryzjerów jeszcze będę musiał odwiedzić, żeby w końcu łaskawie móc się pofarbować. Ale no cóż, ja się nie poddaję, bo zależy mi na robieniu disco polo i lecę do kolejnego fryzjera. Nie chce mi się już zbytnio słuchać, jak fryzjerzy mówią, żebym sobie mózg przemalował na czerwono, dlatego stwierdziłem, że sam po prostu wezmę sobie farby. I która będzie najlepsza? Najlepsze są te czarne, bo to jest dobra firma i weźmiemy sobie taki kolor.
Zobaczcie, będę miał mniej więcej na głowie coś takiego. No po prostu muszę to sam zrobić i nie mogę tego zrobić na pewno w domu, no bo teraz nie mam po prostu możliwości, żeby tam wrócić, więc będę chyba to musiał zrobić na ulicy. Także biorę sobie tą farbę i robię sobie czerwony kolor na ulicy, bo żaden fryzjer mi nie chce tego zrobić. Udało mi się załatwić gościa, który będzie mnie nagrywał podczas tego, kiedy ja będę farbował. Po prostu przyszedł widz po zdjęcie i zaproponowałem mu, żeby mnie nagrywał. Ale słuchajcie, mam jedyny plus tej kurtki. Jest po prostu duża. Co się pani patrzy? Nieważne, wszyscy się na mnie patrzą, ale to nieistotne. Kupiłem sobie m.in. farbę blond, kupiłem sobie czerwoną farbę, do rozrobienia kupiłem takie coś. No i przede wszystkim kupiłem sobie worek, który osłonię moją nową kurtkę, żeby się nie ubrudziła. Akurat wziąłem sobie worek pod kolor, pomarańczowy worek. Ogólnie to ja debilem jestem, bo ja to robię na środku skrzyżowania, a tutaj jest McDonald's. A ostatnio tam byliśmy, przecież nagrywaliśmy film, że 24 godziny w McDonaldzie. No to czemu by teraz się nie przyjść i nie pofarbować tam włosów? Myślę, że tutaj będzie najbardziej odpowiednie. Także ja się zapoznam z instrukcją, jak tą farbę po prostu rozrobić i pofarbuję, tak? Póki mamy miejsce, to wszystko powinno pójść z górki. Tak właśnie prezentuje się mój czerwony kolor. Tak właśnie to wygląda. Za chwilę go zmyję i już będziemy widzieli, jaki kolor będę miał finalnie. Okej, tak więc tak prezentuje się mój kolor. Zafarbowałem sobie, nie dość, że włosy, to jeszcze mordę sobie zafarbowałem, bo ta farba po prostu spłynęła. Dobra. Okej, i tak mnie stamtąd już wyrzucili. Znaczy pani powiedziała, żebym po prostu opuścił już ze względu na to, że za długo tam siedziałem. A ja do niej, dobra, dobra, już nagrałem film. Także jak widzicie, wyszedłem. Siedziałem w tym McDonaldzie jakoś 3,5 godziny. Zresztą widać chyba, że jest na dworze ciemno. I chyba już ktoś powinien być w domu, także wracam i zobaczymy, co na to powie kamerzysta. Czy po prostu moje włosy pasują do tej stylowy, skoro to jest taki wielki znawca. Ty, gdzie jesteś?
Tu. Co jest?
Nie podchodź tak blisko. Czekaj, widzę cię w kamerze.
Co jest? No i co?
Podejdź bliżej trochę.
To mam podchodzić czy nie?
No, ale tak delikatnie.
Tylko maski nie ma, ty nagrywasz. Założyć?
No załóż, załóż, załóż. Bo to ma być reakcja. Jak? Co jest?
<laughs>
Czerwone włosy mam, czaisz?
Ale wyglądasz jak idiota, to są bardziej rude.
Jak idiota.
No jak idiota, masz rude włosy.
No to chodź pod światło, zobacz. Tutaj. Jak tutaj wyglądam?
Jezu, okropnie wyglądasz.
Jak okropnie.
No okropnie.
No są czerwone, tak?
Obrzydliwie.
Jak obrzydliwie.
No kurde, no to już te niebieskie były zajebiste, a te to...
Dobra, widziałem, że Kubańczyk jest. Nagrywasz?
Mogę to... Jezu Chryste, ale Marek, co ty zrobiłeś?
Jak to jest złe, jak to jest...
Weź to Weź to przefarbuj, Jezu Chryste.
Na co mam przefarbować?
No na cokolwiek, no człowieku, no jak ty wyglądasz?
Bardziej czerwony czy co?
No nie wiem, to jest jakieś rude, co...
Nie, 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 to jest czerwone. Tylko to jest w rzeczywistości rude, ale w kamerze jest czerwone, bo kamera tutaj ma taki filtr, sobie kupiliśmy za 2 stówki i on po prostu wyciąga kolorki. Na przykład w rzeczywistości jego spodnie są żółte, tutaj są pomarańczowe, jego bluza, no jest innego koloru w każdym razie.
Dobra, daj, nagram ci to.
No to filtr. Po prostu ja wiedziałem, że będę to robił po prostu pod kamerę, nie? I jak będziemy robić teledyski, to trzeba w takie same filtry się wyposażyć, żeby po prostu mi to wyciągało czerwony kolor. Wiesz, o co chodzi? Kubańczyk jest, tak? Ktoś jeszcze jest? Zobacz, przefarbowałem się. Jak oceniasz?
<laughs> Taką samą miałem reakcję.
Co to jest jakiś prank, tak? To jest szamponetka, tak?
Nie.
Stała.
I zejdzie jutro.
Stała farba.
Miałem identyczną reakcję, że zniesmaczony, nie wiedziałem, co powiedzieć.
Nie podoba wam się.
To jest, tak szczerze, Marku, na skraju śmieszności, ale też nie wiesz, czy się śmiać, czy płakać.
Mordo. Jak na niego patrzę, to czuję cringe.
A to jest disco polo.
Ale jak disco polo, zobacz, jak ty wyglądasz, człowieku.
No on mi kupił te ciuchy.
Jakieś ciuchy, białe dresy jakieś.
Ale to on mi kupił.
Nie, no ciuchy są akurat spoko, no popatrz na jego głowę lepiej.
Powiedział, żebym tak chodził. W tych ciuchach. Zobacz, bluzę mi kupił.
Serio mu podpowiedziałeś ten kolor? Te ciuchy?
Nie, nie, ciuchy tak, ale ten to nie.
Ty weź i cię przefarbuj, albo zetnij się na łyso, człowieku, bo w ogóle nie wyglądasz.
No co?
No przecież widzowie to samo napiszą, no. No Marek. No idź popatrz w lustro. Byłeś przy lustrze, widziałeś się?
A wiesz...
Nie, on musi, moim zdaniem musi jeszcze raz na czerwono, żeby to było rzeczywiście czerwone.
Kto mu to w ogóle zrobił? Chyba na złość mu to ktoś zrobił w ogóle. Ale to chyba mu na złość ktoś zrobił, tak?
No nie wiem.
Znaczy ja to sam farbowałem.
Sprankowali cię? Aha, ty sobie.
A wiesz, jak się poświęciłem?
Jak?
W McDonaldzie to robiłem.
Aha. No nie, no według mnie to jest w ogóle... No nie, a ty co powiedziałeś, jak go zobaczyłeś?
No ja byłem zniesmaczony, no człowieku.
No ja jestem tak samo, ja bo jestem w szoku w ogóle. Jak on wygląda, ty?
No, musimy kurde go przefarbować albo na czerwono, żeby on rzeczywiście miał czerwone, a nie to.
Bo to jest taki rudy, co to jest za kolor?
No nie wiem, to
Ale to kamera wyciąga.
Ale co wyciąga kamera, jak ty wyglądasz jak debil, ty?
No w kamerze inaczej to wygląda.
ani to nie jest rude, ani czerwone.
Zobacz, w kamerze, ale przyznaję, że w kamerze inaczej wygląda. Delikatnie inaczej.
No nie, wygląda dziadowsko, no.
Nie, ale delikatnie inaczej wygląda w kamerze.
Nie, mi się zdaje, że tak samo.
Dobra, to montażysta...
Tu masz czerwony, tu masz
Ty jesteś montażystą, tak?
Tak, to jest
czerwony,
Ty
czerwony kolor.
a...
jesteś montażystą, to weź wyciągnij mi czerwony.
A przyłóż głowę do dywanu.
O, bez kitu.
No nie, to jest jakiś rudy, zobacz, że odrosty, źle pofarbowany.
Nie? Dobra. Miej sobie dalej ze swoje włoski, bo wy jesteście najmądrzejsi. Dziękuję bardzo.
No, idź się przefarbuj, idź.
Tak, wszystkie rozumy pozjadaliście.
Zetnij się na łyso, idź, idź, malu.
Ale to, że mam takie włosy, to nie znaczy, że nie będziesz ze mną nagrywał.
O co mu chodzi?
No nie wiem, co on powie, że mu coś odstrzeliło do łba chyba.
Jakieś fochy ma? Jakieś fochy ma? Czemu miałby z nimi nie nagrywać?
No nie wiem.
O co mu chodzi?
No ale jak on wygląda? Przecież z nim się nawet nie da nagrywać.
No wygląda strasznie, no już widziałem, no.
Nie wiem, nie wiem. No jak go zobaczyłem, to jestem w szoku. Jestem w szoku po prostu.
No.
No wygląda jak debil. No nawet nie jak disco polowiec.
No i...
Nie jak disco polowiec, jak debil wygląda. I to ludzie na pewno też napiszą. Tragedia. Co on ma w tej głowie ostatnio?
<laughs> Przynajmniej piosenki są dobre, no nie powiesz, że nie. Jak na Disco Polo są dobre.
No. Jak na disco polo to będą hity. No. Z moją pomocą będzie hit.
Chociaż tyle. No puszczaliśmy już refren, nie?
No.
Tam trochę jeszcze podmiksujesz i będzie zajebiście.
No trochę dostroję i będzie pięknie.
Dobra, dobra, pracuj. Ja idę kończyć film, nie?
Działaj. Weź, idź, nie idź mu powiedz, żeby to ściął, nie? Bo to jest...
Nie no, musi przefarbować na czerwono. Ale sobie zniszczy włosy, no bo ile on razy może farbować?
No. No ile razy można farbować, nie? No.
Dobra, Marek, kończ film.
Czekaj, jeszcze Kubańczyk. Ty, mogę przelakierować ci golfa na czerwono? Mogę.
Co? Zostaw ten samochód. Marek! Dawaj te kluczyki.
Kuba, ja mam kupionego lakiernika!
Marek!
Będzie na czerwono robiony! Tak?
Dawaj te kluczyki.
To!
Dawaj kluczyki. On jest chory. Weź, co mu się stało?
To jest
Co ty mu dałeś, człowieku? Samochód mi chciał przefarbować. Jesteś mądry?
Tak to zrobię.